Co pani tu robi? Kupuje pan mieszkanie? Tak. Nie. Pewnie chciał sobie pan obejrzeć katalogi, co? Tak. Pan i pana syn. Obydwoje nie przepuścicie okazji do pobycia w luksusie. Dzień dobry panu. Czekałem na pana. Czekał pan na mnie? Mógł pan po mnie zadzwonić. Dzwoniłem. Ale nie mogłem się dodzwonić. Proszę zmienić może operatora. Albo telefon, proszę pana.